Szok i niedowierzanie. Jasnowidz Jackowski mówi wprost: elity dziczeją, elity dziczeją, brak im pokory. No właśnie, szokująca wizja, szokująca przepowiednia. Co czeka nas, społeczeństwo zwykłych zjadaczy chleba, e, gdzie nas poprowadzą te elity. No właśnie, czy to są w ogóle elity? O tym w dzisiejszym filmie. Jednak na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, jasnowidz Jackowski, jasnowidz z Człuchowa mówi wprost, elity dziczeją, elity dziczeją. E, mówi tutaj na temat tego, że brak pokory dzisiaj e, ludziom, ale tym elitom, tak? E, no bo ci zwykli ludzie mają pokorę, e, często przecież nas spotykają tragedie, utraty pracy, choroby nowotworowe, no kto z nas nie ma w rodzinie kogoś, kto chorował albo zmarł na raka, na nowotwór, albo kto by stracił pracę, praktycznie każdy z nas zna taką osobę albo to przechodził. Natomiast tutaj jasnowidz Jackowski mówi o tym, że elity dziczeją. Jako przykład podaje sytuację, że tutaj na pewnej imprezie, spotkaniu tej celebrytów, a nie w Polsce, ale za granicą, miała taka sytuacja, gdzie ludzie przyszli na taką galę uroczyst-, uroczystą, ładnie ubrani, fraki, smokingi, suknie wieczorowe. Natomiast każdy z nich przyniósł głowę, swoją głowę, podobiznę odlaną tak naprawdę w wosku. E, wiadomo, że te podobizny są bardzo, ale to bardzo one no, podobne tak do zwykłego człowieka. No, są nawet całe muzea figur woskowych, praktycznie odzwierciedlenie jest jak jeden do jednego zwykłego człowieka. No i ci właśnie celebryci przyszli na tą imprezę, mając te głowy swoje, tak, pod pachą praktycznie i fotografowali się na ściankach, tak, tutaj, żeby te zdjęcia później poszły w świat. No i mówi właśnie w ten sposób jasnowidz Jackowski, że praktycznie te elity dziczeją, dziczeją, że dokąd praktycznie te elity zmierzają. No właśnie, bo to są te elity. Pytanie, czy w ogóle to jest uzasadnione stwierdzać, czy mówić w, ten, w, w tym kontekście elity, tak? Niektórzy tutaj przekornie mówią elity, tak? Elity, bo to nie są po prostu wcale elity. Zobaczmy sobie, jakie były elity w państwie polskim przed wojną. To byli ludzie wykształceni, to byli artyści, aktorzy, którzy mieli etos, etos pracy, etos człowieka, szacunku do drugiego człowieka. Natomiast dzisiaj w świecie praktycznie celebrytów liczy się tylko po prostu popularność, tak zwany z, z angielskiego fame, liczy się po prostu szokowanie informacja, informacjami, dobijanie, ile to partnerów, pokazywanie nagości. Natomiast rzeczywiście tutaj przed wojną to byli ludzie na przykład, którzy pracowali swoim autorytetem, czy dorobkiem swoich filmów, czy prac naukowych, czy swoją osobowością. Natomiast dzisiaj Ma, mają na celu praktycznie zaszokować społeczność, tak? Ale w tym kontekście negatywnym, bo można szokować pozytywnie. Na przykład Robert Lewandowski szokuje tym, jakie robi rekordy w Niemczech, bije wszelkie, tak? Jeśli chodzi o króla strzelców, gole, występy i tak dalej, ale jest to pozytywne. Natomiast inne elity właśnie tak naprawdę dążą do kontrowersji, kontrowersji do tak na, na, na pograniczu praktycznie, no tutaj z rozsądku i też na, na pograniczu dobrego, dobrego po prostu jakby podejścia do, do całej, całej tej sprawy, no bo jak tu można odczytywać, że człowiek przychodzi praktycznie na galę uroczyście ubrany, a pod pachą ma głowę swoją, swoją podobiznę praktycznie stworzoną w wosku, tak, czy w drukarce trzy D i to ma być zabawne, to ma po prostu być jakby cieszyć, czy ma być z tego po prostu fan. No, swego czasu była dyskusja praktycznie w Polsce dotycząca Halloween. E, tak, były pewne opory, że to jest święto zmarłych, jak można po prostu z tego robić zabawę, biznes, śmiać się i tak dalej. To powinien być raczej czas zadumy. Są inne święta w ciągu roku, kiedy jest radość, jest sympatia, tak, gdzie jest po prostu euforia, na przykład Nowy Rok. Natomiast czy rzeczywiście Halloween jest to święto? No i ono nie do końca się w Polsce przyjęło, no znaczy jest ono po prostu jakby przez handel przyjęte, wciska się nam, natomiast Polacy jakby no nie robią z tego takiej szopki, nie cieszą się, tak, i tak to ma miejsce w Stanach Zjednoczonych. Natomiast rzeczywiście nie trudno zauważyć, że te elity dziczeją i nie, nie trudno się tutaj zgodzić z Jasnowidzem Jackowskim. Oczywiście pewne kontrowersje są e, potrzebne, są konieczne w dzisiejszych czasach, natomiast niektórzy, tak, czy niektóre osoby, celebryci, sportowcy, czy muzycy, czy aktorzy bazują tylko na kontrowersjach, tak? To znaczy, że mężczyzna na przykład maluje sobie paznokcie, mężczyzna nosi e, tutaj szpilki. No nie ma, nie mam nic przeciwko temu, to, ale to są najprostsze tak naprawdę zabiegi artystyczne, które przyciągają ludzi. To jest najłatwiej tak naprawdę zrobić. Ja też mogę pomalować paznokcie po prostu lakierem, to nic takiego strasznego. Natomiast tu chodzi o pewien zabieg, tak, żeby tylko przyciągnąć ludzi, ale zobaczmy sobie, że to jest nic strasznego, to w jakiś sposób nie ingeruje, tak, to przecież lakier można zmyć, natomiast w ten sposób przyciąga artysta, zamiast przyciągać swoją muzyką, zamiast przyciągnąć, przyciągnąć tutaj e, utworem, wykonaniem swojego utworu, bazuje się na prostych rzeczach, tak, mężczyzna, jakiś artysta zakłada szpilki, czy sportowcy tutaj tak szokują jakimś życiem z, z, z kobietami, z prostytutkami i tak dalej. W ten sposób jakby bazują, tak, żeby gazety o nich pisały, żeby media się praktycznie nimi zajmowały. No tutaj uspokoić, że oczywiście nie maluję na co dzień paznokci, natomiast mówię, że to są zabiegi artystyczne, które praktycznie każdy z nas może wykonać, tak, w prosty sposób przyciągnąć. Natomiast tego wcześniej nie było, tak, tego wcześniej nie było, nawet kilkanaście lat temu, dwadzieścia lat temu takiego, takiego czegoś nie było. Oczywiście Oczywiście każdy jest wolnym człowiekiem, ma prawo robić co chce, natomiast zobaczmy sobie, że każdy artysta, sportowiec, czy muzyk, czy aktor, on w dzisiejszych czasach nie jest swego rodzaju um, autorytetem. Jest kult pewnych aktorów, tak? Oni mają media społecznościowe, Instagram, Facebook, docierają z tym przekazem do ludzi, tak? Tu nie o to chodzi, żeby być świętym, żeby chodzić co tydzień do kościoła, nie przeklinać i po prostu być takim ułożonym, bo oczywiście każdy ma prawo po prostu być sobą, każdy przecież jest słaby z nas, ma, ma pewne swoje mankamenty, natomiast no niektórzy bazują tylko tak, im gorzej po prostu tym lepiej, im bardziej zaszokować, im bardziej konserwatyw-, kontrowersyjne rzeczy, tym lepiej, natomiast mało jest tej treści samej w sobie. No właśnie i ta, tak samo jak ta gala, która, która miała miejsce, tak, zamiast rzeczywiście tutaj pokazać jakąś wartość artystyczną, to przynosi się i pokazuje się swoje głowy, tak, przecież wiemy, że tak naprawdę takie, taka głowa to w niektórych plemionach to była tak naprawdę symbol, tak, zdobycia jakiegoś plemienia, podbicia, tak, że ucinało się właśnie głowę przeciwnikowi, wieszało się ją na pal jako symbol podbicia innego plemienia, tak. Natomiast to jest szokujące, że wchodzi się na pewne, e, wchodzi się na pewne po prostu tutaj tematy, które w ogóle nie, które powinny być po prostu zachowane, tak, jako neutralne, na które się nie powinno wchodzić. No, na przykład swego czasu była moda na to, żeby obrażać papieża, tak, Jana Pawła drugiego na YouTubie czy na mediach społecznościowych. To się stało w modę w pewnych kręgach tutaj młodych ludzi i oni rzeczywiście podchwycili ten temat, tak, że to jest po prostu fajne, że to jest super, bo przecież wszyscy, wszyscy po prostu mówią, że to, to są świętości, których nie należy obrażać. Natomiast młodzi ludzie to sobie po prostu przyjęli jako coś fajnego, super, ekstra i tak dalej, co jest straszną rzeczą, tak, bo oni nie znają na przykład historii, nie wiedzą, jak dużo na przykład Jan Paweł drugi zrobił dla państwa polskiego, a z drugiej strony na przykład moda była na to, żeby Lao Che nosić koszulki z jego podobizną, żeby na przykład mieć plakaty. Człowiek, który wymordował miliony praktycznie ludzi, e, tak, w swoim regionie, e, stał się postacią kultową, gdzie ludzie praktycznie e, nosili jego koszulki, podobizny, plakaty mieli i tak dalej, czyli nie, nie, niejako de facto czcili po prostu e, człowieka, który zamordował, wymordował kilka milionów ludzi, tam się mówi, że około siedmiu milionów ludzi, tak, może nawet nie bezpośrednio on sam, ale przez jego po prostu działania czy rozkazy. Także no to jest, to jest szokujące i rzeczywiście Jasnowidz Jackowski mówi, że elita dziczeje, tak, że ona po prostu dziczeje. Być może to wynika z tego, że oni mają za dużo po prostu pieniędzy, tak, że właśnie mają ten, ten kult dzisiaj, że wszyscy w nich patrzą, są w, wpatrzeni praktycznie, jak żyją, funkcjonują, mają bardzo dużo pieniędzy, co, pro, co powiedzą praktycznie, to staje się, staje się praktycznie tutaj modne, tak? No mi się przypomina taka sytuacja, robiłem taki jeden z filmików, gdzie to była Miley, Miley Cyrus, tak? A więc aktorka ze Stanów Zjednoczonych, która grała w takich um, produkcjach Hannah Montana, um, produkcjach dla dzieci, była, gdzie jej wizerunek był taki słodki, cukierkowy. Ona w momencie, kiedy skończyła osiemnaście czy dziewiętnaście lat, zupełnie zmieniła swój wizerunek, zerwała z tym wizerunkiem z dzieciństwa. Publicznie mówiła w wywiadzie, że jeżeli człowiek chce dorosły zrobić karierę w show biznesie, no to musi po prostu ją powierzyć jakby szatanowi. No mniej więcej w ten sposób mówiła, robiłem taki filmik, możecie sobie zobaczyć ten filmik na moim kanale, że rzeczywiście mówiła, że należy powierzyć swoją duszę szatanowi. Od razu trzeba powiedzieć, że są oczywiście ludzie, którzy robią karierę jakby bez takich rzeczy, tak, bez powierzenia duszy szatanowi. No, na przykład Robert Lewandowski, no to jest kariera ciężko zapracowana, wybiegana. Są aktorzy czy po prostu muzycy, którzy rzeczywiście tak swoją ciężką pracą osiągają sukces. Natomiast niewątpliwie wiele z takich osób, tak, to też mówi się na przykład o symbolach Illuminati, ukrytych symbolach, które są w teledyskach, w, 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 jeśli chodzi o okultyzm, który znajduje się, znak piramidy, znak oka, tak, oko po prostu, które znajduje się w piramidzie, symbole, znaki szatana, gesty po prostu palcami, one znajdują się. To są oczywiście ukryte sygnały, tak, można powiedzieć pod, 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 podprogowe, ale rzeczywiście one wpływają jakby tutaj na młodych ludzi, potem młodzi ludzie po prostu tym się inspirują. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Napiszcie w komentarzu, czy zgadzacie się z tą tezą właśnie jasnowidza Jackowskiego, że elity dziczeją, że tutaj brak pokory w dzisiejszych czasach tym elitom, tak, brak pokory, no bo nie zwykłym ludziom, ludzie zwykli często są doświadczeni tragicznymi przeżyciami, natomiast elitom brakuje właśnie pokory. Pozdrawiam, trzymajcie się.